Dzień dobry, nazywam się Joanna Bachert, jestem strategiem walutowym w P K O Banku Polskim.
W ostatnich dniach najważniejszym wydarzeniem, i to nie tylko tygodnia, ale i ostatnich dwunastu miesięcy, było decyzyjne posiedzenie amerykańskiej Rezerwy Federalnej, która dokonała drugiej od ponad dziesięciu lat podwyżki kosztu pieniądza. Oczekując i następnie analizując wyniku grudniowego Fedu, złoty początkowo konsolidował się pomiędzy cztery czterdzieści sześć a cztery czterdzieści dwa, a w kolejnych dniach, nabierając rozpędu, w poniedziałek przetestował wsparcie na poziomie cztery czterdzieści. Zgodnie z oczekiwaniami Fed podniósł stopę funduszy federalnych o dwadzieścia pięć punktów bazowych do poziomu zero pięćdziesiąt zero siedemdziesiąt pięć, co nastąpiło równo rok od ostatniej decyzji. Jak pamiętamy, ścieżka Fed w dwa tysiące szesnastym roku w zaostrzaniu polityki monetarnej była kilka razy zakłócana. Początkowo na drodze do dalszej normalizacji polityki monetarnej Rezerwie Federalnej stanęła niestabilna sytuacja na chińskim rynku. Potem przyszedł szok związany z niespodziewaną wygraną zwolenników Brexitu, a następnie niemałym zaskoczeniem okazał się wybór w listopadowych wyborach Donalda Trumpa na najważniejsze stanowisko w Stanach Zjednoczonych. Po tych niespodziankach wraz z poprawiającą się sytuacją gospodarczą Stanów Zjednoczonych bankierzy z Fedu w końcu poczuli grunt pod nogami i podczas grudniowego posiedzenia bez wahania nie tylko, jak już wspomniałam, podnieśli stopy procentowe, ale też nakreślili perspektywę trzech podobnych ruchów w dwa tysiące siedemnastym roku. Według fedowskich dot plotsów mediana przewidywań członków komitetu co do podwyżek stóp do końca dwa tysiące siedemnastego roku wzrosła do jeden przecinek trzysta siedemdziesiąt pięć procent jeden przecinek sto dwadzieścia pięć procent we wrześniu. Prezes Janet Yellen przyznała jednak, że grudniowa decyzja odzwierciedla duże zaufanie, jakim Fed obdarza amerykańską gospodarkę, bowiem wzrost gospodarczy uzasadnia jedynie stopniowe zacieśnianie polityki monetarnej, ponieważ nadal utrzymują się czynniki niepewności dla jego perspektyw. Stąd w kwartalnej projekcji podstawowych wskaźników makroekonomicznych jedynie kosmetycznie podniesiona została mediana oczekiwań członków F O M C co do wzrostu P K B oraz wskaźnika C P I w najbliższych latach. Pokłosiem grudniowej decyzji Fedu był spadek notowań euro-dolara poniżej jeden zero cztery, wspomagający wzrost notowań waluty amerykańskiej względem koszyka głównych walut do poziomu najwyższego od blisko piętnastu lat. W reakcji na zapowiedzi kolejnych podwyżek stóp w Stanach doszło też do mocnej przeceny amerykańskich obligacji skarbowych, skutkującej między innymi testem oporu na dwa sześćdziesiąt cztery przez dziesięcioletniego Treasuresa. Ponadto silnie obniżyły się też ceny złota. Uncja tego żółtego metalu wyceniana była już nawet na mniej niż tysiąc sto czterdzieści dolarów, czyli najsłabiej od początku lutego tego roku. W kraju zaś dolar złoty wzrósł do cztery dwadzieścia osiem, poziomu najwyższego od marca dwa tysiące drugiego roku.
W przyszłym roku nerwowość na rynkach związana z posiedzeniami amerykańskiego Banku Centralnego będzie pojawiała się ośmiokrotnie, a najbliższa taka okazja nadarzy się pierwszego lutego. Tradycyjnie jednak najgorętsze będą te posiedzenia decyzyjne Fedu, którym towarzyszyć będzie publikacja projekcji oraz konferencja z udziałem prezes Janet Yellen, a są one planowane na piętnastego marca, czternastego czerwca, dwudziestego września i trzynastego grudnia. Jednak jak pokazuje historia, nie do końca należy wierzyć projekcjom członków F O M C. Jak już wcześniej wspomniałam, rok temu zapowiadali oni więcej niż jedną podwyżkę w dwa tysiące szesnastym roku, a do pierwszej i jedynej w tym roku doszło dopiero w grudniu. Tymczasem ostatnie w tym roku liczące się na rynkach finansowych wydarzenia w postaci posiedzenia Fedu i Europejskiego Banku Centralnego mamy już za sobą. Trudno więc spodziewać się, by do końca roku na walutach mogło wiele się zmienić, tym bardziej, że z dnia na dzień spadać będzie płynność. Niemniej rynek do końca nie będzie uśpiony, stąd w najbliższych dniach warto będzie zwrócić uwagę chociażby na dzisiejsze posiedzenie Centralnego Banku Węgier i czwartkowe Banku Czech, dane z rynku nieruchomości w Stanach czy czwartkowe raporty dotyczące amerykańskiej inflacji. Na koniec tygodnia G U S opublikuje też dane o listopadowej stopie bezrobocia. Warte wspomnienia jest również to, że tradycyjnie pod koniec każdego kwartału Biuro Strategii Rynkowych P K O Banku Polskiego wydaje kwartalniki rynkowe dotyczące rynku walutowego i rynku stopy procentowej. Tym samym już na dniach będziecie mogli Państwo zapoznać się z naszymi najnowszymi prognozami i oczekiwanymi przez nas trendami rynkowymi w kolejnych miesiącach. A teraz to będzie już wszystko, co na dzisiaj dla Państwa przygotowałam. Dziękuję za uwagę, mówiła Joanna Bachert, strateg rynku walutowego w P K O Banku Polskim.